Цьогорічний спонсор Миколая – Боже Провидіння. Боже Провидіння, дякуємо за наш сценарій.
Święty Mikołaj odwiedził seminarium świętego Józefa. szóstego grudnia we wspomnienie świętego Mikołaja z Miry seminarzyści Wyższego Seminarium Duchownego świętego Józefa uczcili przez wszystkich ukochanego świętego w tradycyjny dla siebie sposób. Zaprosili go do swojego domu w goście. Na spotkanie ze świętym Mikołajem cudotwórcą zaprosili swoich nauczycieli, wychowawców, a także siostry ze Zgromadzenia świętego Józefa, którzy pracują w Domu Miłosierdzia. Tak więc wieczór upłynął w wesołej atmosferze, którą stworzyli klerycy czwartego roku, prezentując w formie skeczy zabawne historie z życia seminarium. Jak mówią sami seminarzyści, jest to świetna okazja, aby pośmiać się z przełożonych oraz z przełożonymi i mieć pewność, że nic za to nie będzie. Na spotkanie ze świętym Mikołajem przybył także arcybiskup Mieczysław Mokrzycki i emerytowany biskup Marian Buczek. Wszyscy obecni odbyli rozmowę ze świętym Mikołajem i otrzymali zasłużone prezenty.
Скажіть, ви задоволені, що ви в семінарії? Так. Ніби й не вчили тексту, ні? То дуже файно, я дуже тішуся. Я бачу, я знаю, що у вас зараз є час сесії, що є тяжкий час, але я бачу, що ви сумлінно вчитеся, що ви не байдикуєте, не спите на студіумах, ви всі чемно вчитеся, працюєте, допомагаєте один одному. Але я вас прошу, шануйте.
Święty Mikołaj odwiedził Bazylikę Metropolitalną we Lwowie. ósmego grudnia lwowską Bazylikę Metropolitalną Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny odwiedził święty Mikołaj. Po mszy świętej z udziałem dzieci mali wielbiciele witali ukochanego świętego radosnymi okrzykami, a następnie na zmianę opowiadali mu wiersze, śpiewali piosenki i kolędy, które były przygotowane na to spotkanie, a także wręczali świętemu Mikołajowi prezenty na pamiątkę robione ręcznie. Wszystkie dzieci otrzymały wspaniałe paczki, które od kilku lat z rzędu zbierają pomocnicy świętego Mikołaja z Częstochowy, na czele z księdzem Ryszardem Umańskim, założycielem Towarzystwa Kresy. W tym roku pomocnicy świętego Mikołaja przekazali prezenty dla wszystkich dzieci z parafii katedralnej.
Ти читай і його читай. Я що будеш добрий до людей, я що буде добрий день. Się bardzo, bardzo postaram sobie Для Миколая zrobię szalik, piękny i nowy, żeby go nosił w nocy zimowe. Mikołaj, jak ma już bez liku, a prezenty dziś niesie dzieciom w bagażniku.
dziewiątego grudnia w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny klerycy trzeciego roku Lwowskiego Wyższego Seminarium Duchownego Świętego Józefa Marian Leskiw z Lwowa, Taras Semeriak z Jaworowa oraz Igor Kapuściański z Charkowa założyli po raz pierwszy sutanny. Mszy świętej z obrzędem obłóczyn przewodniczył biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej Edward Kawa. W koncelebrze z biskupem diecezji charkowsko-zaporowskiej Pawłem Honczarukiem, biskupem seniorem Marianem Buczkiem, rektorem Seminarium Duchownego księdzem Piotrem Brzeskim, wychowawcami, profesorami oraz proboszczami parafii, z których pochodzą seminarzyści. W swoim kazaniu biskup Kawa podkreślił, jak ważne jest zrozumienie, że sutanna to nie tylko strój, ale widzialny znak życiowego wyboru. Dziś ważne wydarzenie dla Tarasa, Mariana i Igora. Ich życie bardzo się zmieni od tej mszy świętej. Odtąd swoim strojem będą reprezentować Kościół. Jednak największa przemiana nastąpi w ich sercach. Dlatego gromadzimy się w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, aby towarzyszyć im w tym szczególnym zawierzeniu się Bogu przez Maryję. Dla nas kapłanów jest to bardzo ważne – odczuwać bliskość Boga i bliskość Dziewicy Maryi. Moi drodzy bracia, za ka- moi drodzy bracia, za każdym razem, gdy zakładacie ten duchowny strój, róbcie to z szacunkiem i dziękujcie Bogu, że macie wiarę, bo ten strój pokazuje, że macie wiarę. Dziękujcie za to, że Bóg dał wam powołanie, bo ten strój pokazuje, że jesteście wybrani przez Boga. Jak zauważył biskup Paweł Gonczaruk przed rozpoczęciem mszy świętej, dziś mamy wszystkich po trzy. Trzech kandydatów do święceń, trzech biskupów, trzech proboszczy. Dlatego postanowiłem wziąć za przykład modlitwę Anioł Pański, która również składa się z trzech części, aby lepiej zrozumieć wydarzenia, w którym uczestniczymy. Zatem pierwsza część mówi o tym, że powołanie pokazuje ci, że to Bóg cię wybrał. Wybrał cię od chwili twojego poczęcia i wyznaczył cię na jego szczególne narzędzie, abyś był święty i prowadził innych do świętości. Drugie zawołanie modlitwy zaprasza nas, by zaufać Bogu jak Maryja. Tak jak sutanna całkowicie zakrywa ciało, tak należy całkowicie zaufać Bogu. Dziś staliśmy się dumni i zbyt egocentryczni i bardzo mało ufamy Bogu. Trzecie wezwanie mówi nam, że Bóg chce, aby słowo, które stało się ciałem, stało się naszą rzeczywistością. Kapłaństwo to nie zawód, ale powołanie. Nie jesteśmy pracownikami socjalnymi, wolontariuszami ani działaczami publicznymi. Jesteśmy tymi, kto wprowadza Słowo Boże do Kościoła i to nie tylko ustami, ale całym naszym życiem.
Niech więc to przyjęcie sutanny odmieni nie tylko wasz wygląd, ale przede wszystkim odmieni wasze serca, abyście odczuli tęsknotę za świętością. Po liturgii słowa biskup poświęcił stroje duchowne. Zgodnie z tradycją w zakładaniu sutanny seminarzystom pomagają ich proboszczowie, a przed tym współbracia klerycy obcinają nożyczkami krawaty, aby w taki symboliczny sposób zadeklarować koniec życia świeckiego. Również istnieje stara tradycja gratulować współbraciom otrzymania sutanny poprzez ucałowanie ostatniego guzika na sutanie, przyklękając na jedno kolano.
Amen. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Fundacja Dajmy Nadzieję podsumowała swoją działalność i posługę w czasie trzeciego roku wojny. dwunastego grudnia odbyło się doroczne spotkanie pracowników, członków zarządu i Rady Nadzorczej Fundacji Dajmy Nadzieję. Spotkania takie mają na celu podsumowanie roku pracy fundacji, złożenie sprawozdania ze zrealizowanych projektów, inicjatyw i bieżącej działalności, a także określenie celów i planów na kolejny rok pracy. Po mszy świętej odbyła się prezentacja działalności fundacji. Sprawozdanie ogólne przedstawiła prezes fundacji pani Iryna Zenkner-Halamaj, a następnie wypowiadały się na temat działania fundacji osoby odpowiedzialne za poszczególne obszary pracy. Odbyły się także wybory zarządu fundacji i Rady Nadzorczej, która zgodnie ze statutem musi być wybierana ponownie co cztery lata. Siostra Lidia Ziembowicz, dyrektor świetlicy parafialnej, opowiedziała o działalności świetlicy parafialnej, która zajmuje się dziećmi. Pani Janina Andrejczuk mówiła o licznych owocach posługi i podkreślała szczególną rolę podopiecznych dzieci chorych na S M A, które już przeszły do domu Ojca. Mamy w niebie wielu aniołów, dzięki którym nasza fundacja może służyć i czynić dobro. Dlatego też nie ustała pomoc medyczna podopiecznych hospicjum domowego, jak poinformowała zgromadzenie pani Janina Andrejczuk, która przez ostatni rok wojny nadal odwiedzała chorych. Dzięki dobroczyńcom i wsparciu partnerów zagranicznych wszystkie rodziny mają zapewnioną odpowiednią opiekę i wszystko, czego potrzebują. Od września swoją działalność wznowiła także pracownia Kwiat Anielski, która pod skrzydłami fundacji opiekuje się dziećmi i młodzieżą z niepełnosprawnością intelektualną. Przypomnę, że Fundacja Dajmy Nadzieję rozpoczęła swoją działalność dwanaście lat temu od opieki nad nieuleczalnie chorymi dziećmi i ich rodzinami. To właśnie ta inicjatywa zapoczątkowała działalność pierwszego na Ukrainie hospicjum domowego. Następnie fundacja rozszerzyła swoją działalność, otwierając przedszkole dla dzieci w wieku szkolnym i warsztaty terapeutyczne Kwiat Anielski oraz inne inicjatywy. W tym roku dobiega końca budowa ośrodka rehabilitacyjnego i Domu Świętej Rodziny Fundacji Dajmy Nadzieję.
siedemnastego grudnia we lwowskiej parafii świętego Michała Archanioła odbyła się prezentacja programu katechetycznego dla młodzieży pod tytułem Post Cresima po bierzmowaniu. Ta nowa forma duszpasterstwa została zapoczątkowana we Włoszech w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku jako wsparcie dla młodych chłopców i dziewczyn w wieku od trzynastu do osiemnastu lat, aby zapobiec utracie wiary i wesprzeć ich kontakt z Kościołem w okresie przygotowań i po przyjęciu sakramentu bierzmowania. We Lwowie ten projekt duszpasterski działający w ramach drogi neokatechumenalnej zaprezentował ksiądz Rajmund Pupkowski, odpowiedzialny za drogę neokatechumenalną w Ukrainie, oraz ksiądz Gian Vito Sanfilippo, założyciel i odpowiedzialny za duszpasterstwo młodzieży Postcresima na świecie. Najpierw prezentacja rzeczywistości duszpasterskiej Postcresima została przedstawiona w kurii arcybiskupowi Mieczysławowi Mokrzyckiemu, metropolicie lwowskiemu, a już wieczorem odbyło się spotkanie z młodzieżą i rodzicami, które poprowadził biskup Edward Kawa, biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej. Jak zauważył we wstępie ksiądz Gian Vito Sanfilippo, Postcresima to przygotowanie młodych ludzi do dorosłości i odpowiedź na zjawisko masowego odchodzenia od Kościoła. Projekt jest adresowany nie tylko dla młodzieży z drogi neokatechumenalnej, ale także do ich znajomych ze szkoły. Ta forma duszpasterstwa powinna pomóc młodym ludziom otrzymać formację chrześcijańską w oparciu o katechizm Kościoła katolickiego, ale w kręgu rodzinnym.
Ed è la parrocchia dove è nato il cammino in Italia nel millenovecentosessantotto.
Oznacza to, że spotkania te prowadzi małżeństwo, wybrana para, która należy do neokatechumenatu. Są to osoby posiadające odpowiednie przygotowanie do omawiania prawd wiary, przykazań Bożych i Słowa Bożego w świetle nauczania Kościoła katolickiego. Spotkania odbywają się co tydzień w domu odpowiedzialnej pary, która towarzyszy młodym ludziom w procesie dojrzewania i wzrostu we wierze. Spotkania te stopniowo przybliżają młodych ludzi nie tylko do Boga, ale także do własnych rodzin, rodziców, braci, sióstr.
Come si faceva prima i preparatori con i bambini, la prima comunione, eccetera.
Otwierają je na miłość, przebaczenie i rozwój relacji.
Pensano questo è per i bambini.
Pogłębiając swoją relację z Bogiem, nastolatki uczą się także rozumieć siebie, akceptować siebie i innych, stopniowo i konsekwentnie wkracać w dorosłość, nie tracąc kontaktu z Kościołem.
Monosillabica, solo una sillaba.
Młodzi ludzie, którzy na zaproszenie organizatorów przybyli do Lwowa ze swoimi rodzicami chrzestnymi, również podzielili się swoimi świadectwami na temat owoców uczestnictwa w tym programie duszpasterskim. W prezentacji programu Postcresima uczestniczyli liczni przedstawiciele lwowskich wspólnot neokatechumenalnych obu obrządków, a także przedstawiciele wspólnot z Równego, Użgorodu i Kamieńskiego. siedemnastego grudnia odbyło się przedświąteczne spotkanie duchowieństwa i świeckich posługujących w kurii metropolitalnej. Tradycyjnie wigilijne spotkanie zaczęło się od śpiewania kolęd i Słowa Bożego.
W imieniu wszystkich pracowników kurii ksiądz Olek Salamon złożył świąteczne życzenia błogosławionych świąt arcybiskupowi Mieczysławowi Mokrzyckiemu. Na bożonarodzeniowym spotkaniu w kurii metropolitalnej byli obecni biskup pomocniczy Edward Kawa, duchowieństwo oraz pracownicy kurii. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki skierował do obecnych słowa świątecznych życzeń, a także pobłogosławił opłatki i potrawy. Potem była okazja do dzielenia się opłatkiem i składania wzajemnych życzeń bliskości Boga, pokoju dla naszego kraju i błogosławionych świąt. Potem była wigilijna kolacja i poczęstunek. Wszyscy obecni otrzymali świąteczne prezenty i słodycze. Tym razem kardynał Konrad Krajewski przywiózł do Ukrainy kemper medyczny, mobilną salę operacyjną, która będzie służyć w pobliżu linii frontu w celu zapewnienia doraźnej opieki chirurgicznej. Również za pośrednictwem kardynała papież Franciszek przekazał ultrasonografy, które zostaną przekazane szpitalom uszkodzonym przez ostrzały i bombardowanie Rosjan. Wóz sanitarny pojedzie najprawdopodobniej do Charkowa, gdzie Rosjanie zbombardowali szpital, a ultrasonografy trafią tam, gdzie jest na nich największe zapotrzebowanie.
Pojazd.
Najlepszą wieścią byłoby to, że to jest ostatni raz, że już nie będzie potrzeby przyjeżdżania, bo będzie wreszcie pokój.
No tak.
To nie jest w sensie ścisłym karetka, tylko jest to kamper sanitarny, taki właściwie szpital polowy na kółkach. Nie jest on, jak mi wytłumaczono mechanicy na Watykanie, nie jest on do jazdy, ale do przemieszczania się. Czyli szczególnie tam, gdzie będą, gdzie są zburzone szpitale, gdzie one nie funkcjonują, taki kamper może się przydać, dlatego, bo w środku są trzy, właściwie dwa kompletne łóżka, gdzie można nawet i dokonywać małych operacji, jest tlen, jest to wszystko, co najważniejsze. Jest też winda, która w razie czego wozi na wózku osoby niepełnosprawne, ma pełne podłączenie do prądu, więc yy, służył na Watykanie, w tym kamperze sześć tysięcy osób było zaszczepione w czasie kowida bezdomnych. Yy, I dlatego Ojciec Święty postanowił, ponieważ on jest bardzo duży, yy, jest sprawny, yy, że niech służy tutaj, bo on jest bardziej potrzebny niż nam na Watykanie.
Po spotkaniu z mieszkańcami Domu Miłosierdzia kardynał Krajewski odwiedził także kuchnię charytatywną przy parafii Bożego Miłosierdzia we Lwowie, gdzie pracują przesiedleńcy z Chersonia. Kuchnia ta codziennie zabezpiecza bezpłatnymi obiadami około dwustu potrzebujących osób z całego Lwowa.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
To podejdziemy
Dzięki, tak? Szczęść Boże.
Spotkanie opłatkowe metropolity lwowskiego i kardynała Krajewskiego z podopiecznymi Domu Miłosierdzia świętego Zygmunta Gorazdowskiego w Brzuchowicach. dwudziestego drugiego grudnia w przeddzień Wigilii Bożego Narodzenia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wraz z kardynałem Konradem Krajewskim odwiedził Dom Miłosierdzia świętego Zygmunta Gorazdowskiego w Brzuchowicach, aby dzielić się radością Bożego Narodzenia z chorymi i samotnymi, którzy znajdują się pod opieką sióstr świętego Józefa. W refektarzu Domu Miłosierdzia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki spożył wigilijne potrawy wraz z mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Składając życzenia świąteczne, arcybiskup Mieczysław Mokrzycki przekazał wszystkim pacjentom, personelowi i wolontariuszom świąteczne słodycze. Również metropolita odwiedził ciężko chorych osób przykutych do łóżka, udzielając im pasterskiego błogosławieństwa. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podziękował siostrom wolontariuszom oraz wszystkim, którzy opiekują się chorymi i starszymi mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podziękował siostrom, wolontariuszom oraz wszystkim, którzy opiekują się chorymi i starszymi mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Wszyscy mieszkańcy wyrazili wdzięczność ze wspólnego spotkania przy stole wigilijnym.
Miejmy nadzieję, że to jest ostatnie Boże Narodzenie, kiedy brak jest spokoju na Ukrainie. Kiedy, kiedy przestaną wreszcie najeżdżać, bombardować, prześladować i nastanie pokój tak bardzo upragniony.
No tak, tak.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Niech Pan Bóg błogosławi. Wiwat Jezus! Wiwat Jezus!
Кожного дня вам приготує, і, і, і то інші дівчата, які з вами то є, дуже вдячні, що вони
dwudziestego trzeciego grudnia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki spotkał się z podopiecznymi kuchni charytatywnej Caritas Spes archidiecezji lwowskiej. To tradycyjne spotkanie przedświąteczne, które co roku odbywa się we Lwowie na terenie kuchni charytatywnej Caritas Spes. Metropolita siada do stołu z ludźmi, którzy każdego dnia otrzymują tu bezpłatne, gorące jedzenie, uwagę i słowo otuchy. A w Wigilię Bożego Narodzenia tradycyjne potrawy na Wigilię. To czas kolęd, rozmów, okazja do podzielenia się swoimi historiami i wspomnieniami. Na zakończenie spotkania wszyscy podopieczni otrzymali paczki i dary świąteczne z rąk metropolity lwowskiego arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego. Podopieczni Caritasu śpiewali kolędy na dziedzińcu kurii metropolitalnej. Arcybiskup modlił się ze wszystkimi, pobłogosławił swoich gości i życzył radosnych oraz spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Poprosił też o żarliwą modlitwę o jak najszybsze zakończenie wojny. Na zakończenie spotkania wszyscy podopieczni otrzymali paczki i dary świąteczne z rąk metropolity lwowskiego arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego.
dwudziestego czwartego grudnia Wigilię uroczystości Narodzenia Pańskiego arcybiskup Mieczysław Mokrzycki przewodniczył mszy świętej zwanej pasterską. Na początku mszy świętej wigilijnej metropolita otrzymał betlejemski ogień pokoju i zapalił od niego znicz w pobliżu ołtarza. To już trzecie Boże Narodzenie, które Ukraina przeżywa po wybuchu pełnoskalowej wojny i drugie, które cały
Syna i Ducha Świętego.
Jego ciężkie jarzmo i drąży na jego ramieniu.
kraj obchodzi wspólnie w tych samych dniach. W swoim kazaniu, zwracając się do wiernych, metropolita powiedział:
Radością i weselem tej betlejemskiej nocy nie były ozdobione choinki ani odświętnie przygotowany stół. Nie była też ustawiona z figurek szopka, ale prawda o tym, co głosi prorok Izajasz. Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju.
Po zakończeniu mszy świętej obecny na pasterce prezydent Lwowa Andrzej Sadowy wraz z żoną i jednym z synów zwrócił się do wszystkich obecnych z życzeniami świątecznymi. Uroczystość wigilijna tradycyjnie zakończyła się przeniesieniem figurki Dzieciątka Jezus do żłóbka i błogosławieństwem szopki.
Sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Ciało Chrystusa. Ciało Chrysta. Gospodi. Ciało Chrysta. Prosimy Cię, pobłogosław ten wizerunek Dzieciątka Jezus i tę szopkę. Niech będzie dla nas symbolem zbawczych wydarzeń i znakiem Twojej obecności i bezgranicznej miłości do rodzaju ludzkiego.
Uroczystość Bożego Narodzenia we Lwowskiej Bazylice Metropolitalnej. dwudziestego piątego grudnia z okazji uroczystości Narodzenia Pańskiego we Lwowskiej Bazylice Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny mszę świętą celebrował metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wraz z proboszczem parafii księdzem prałatem Janem Niklem oraz księżmi, którzy przybyli na tą uroczystość do lwowskiej katedry.
Świętujmy więc z radością nadejście naszego zbawienia i odkupienia. Świętujmy dzień uroczysty, w którym ten, co sam jest jedynym i wiekuistym dniem Ojca, zechciał zstąpić w krótki i przemijający dzień do doczesności. To stwierdzenie świętego Augustyna jest dzisiaj charakterystyką Bożego Narodzenia. To jest treść tej uroczystości. Może zbyt przykryliśmy tę prawdę ozdobami świątecznymi, a zbyt mało reagujemy na jej zbawienne skutki dla ludzkości.
Na początku mszy świętej arcybiskup powiedział: tę mszę świętą odprawiam w intencji wszystkich wiernych archidiecezji lwowskiej i ludzi dobrej woli, aby Dzieciątko Boże napełniło nasze serca łaskami i obdarzyło Ukrainę długo oczekiwanym pokojem. W swoim kazaniu biskup zauważył, każdy świąteczny czas, a szczególnie święto Bożego Narodzenia, zawsze budzą w człowieku nadzieję, a wraz z nią wiele dobra i życzliwości. Dzisiaj niech w naszej lwowskiej katedrze spotka się niebo i ziemia, niech, za, niech rozbłyśnie z niej światło pokoju i niech wraz z nami wejdzie na świat nadzieja, której nie tylko będziemy świadkami, ale staniemy się jej uczestnikami. Życzmy sobie, by Chrystus narodził się dzisiaj dla świata w nas, gdyż nie może się narodzić w wielu ludziach tylko dlatego, że zamknęli oni swoje drzwi na Boga.
Stali się dziećmi Bożymi. To wielka łaska dla nas i wielka radość.
Po mszy świętej tradycyjnie odbył się koncert kolęd w wykonaniu chóru imienia świętego Jana Pawła drugiego Bazyliki Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Życzę, by Boże Dziecię wypełniało pokojem, radością i miłością wasze serca, wasze rodziny i wasze domy. Aby ten rok jubileuszowy, rok święty, rok łaski przemienił nasze życie, byśmy uwolnieni od kar doczesnych za grzechy popełnione w naszym życiu, jak najgoręcej przygotowali się na spotkanie i przyjęcie przez Boga Ojca w Jego niebieskim Królestwie.
dwudziestego ósmego grudnia we Lwowskiej Bazylice Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny odbyła się premiera bożonarodzeniowego spektaklu pod tytułem Wydarzenie pełne nadziei. Jasełka przygotowały dzieci i młodzież z parafii pod przewodnictwem siostry Lidii Ziembowicz przy udziale nauczycieli z przedszkola parafialnego, a oprawę muzyczną zapełnił zespół parafialny Światełka. Młodzi aktorzy przedstawili historię narodzenia Syna Bożego w oparciu nie tylko o historię ewangeliczną, ale także o Księgę Psalmów, ukazując przy jej pomocy takie cnoty jak nadzieja, wiara, miłość, radość i zdolność zaufania Bogu w każdej sytuacji, ze wszystkimi swoimi lękami i zmartwieniami. Bardzo aktualne przypomnienie w Wigilię rozpoczęcia roku jubileuszowego, którego hasłem jest Pielgrzymi Nadziei. Wspaniały scenariusz, entuzjazm, piękny śpiew i niezrównana gra aktorska zachęciły publiczność do nagradzania młodych talentów głośnymi brawami po każdej scenie.
Pozwól, Maryjo, zostać tu z wami, wyśpiewać chwałę.
Напередодні Різдва папа Франциск відкрив святі двері в соборі Святого Петра у Ватикані, відкривши таким чином ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wraz z Kościołem Ekumenicznym ceremonią otwarcia drzwi świętych Bazyliki Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i uroczystą mszą świętą arcybiskup Mieczysław Mokrzycki rozpoczął rok jubileuszowy w archidiecezji lwowskiej. Na wstępie zwracając się do obecnych biskupów, księży, osób konsekrowanych i licznych wiernych, którzy przybyli na uroczystość, metropolita lwowski powiedział: Obrzęd ten jest dla nas wstępem do otwarcia hojnego skarbca łask i miłosierdzia Bożego. Po odczytaniu fragmentu Ewangelii metropolita otworzył drzwi święte, przez które przy dźwiękach dzwonów wniesiono symbol roku jubileuszowego – krzyż i Ewangeliarz. Z kolei w swoim kazaniu podczas mszy świętej arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podkreślił, że katolicy zgodnie z decyzją papieża Franciszka we wszystkich katedrach świata rozpoczynają dziś rok święty i czynią to jako wspólnota ekumenicznego Kościoła i Kościoła Apostolskiego. Niech ten rok jubileuszowy będzie czasem przebaczenia dla nas samych i naszych bliźnich, a jeśli znajdzie się taka potrzeba, prośmy o przebaczenie tych, których my obraziliśmy.
Niech Rok Święty zachęci nas do zanurzenia się w głębiny Bożego Miłosierdzia, które nie ma granic. Przypomnę, że odpust jubileuszowy możemy ofiarować za siebie oraz za zmarłych. Przypomnę, że mottem roku jubileuszowego są słowa Pielgrzymy Nadziei, a hasłem, które będzie nam towarzyszyć w tej pielgrzymce do świętych, będą słowa apostoła Pawła z listu do Rzymian. Nadzieja nie może zawieść. Poprzedni rok jubileuszowy przypadł na rok dwutysięczny i został wtedy ogłoszony przez świętego Jana Pawła drugiego, otwierając, który wtedy otworzył trzecie tysiąclecie Kościoła. Z powodu wojny wielu Ukraińców nie będzie mogło w roku jubileuszowym odwiedzić Rzymu i przejść przez drzwi święte, aby otrzymać błogosławieństwa roku jubileuszowego. Ale będą mogli odbyć pielgrzymkę do sanktuariów wyznaczonych przez swego biskupa w swojej diecezji i otrzymać z tego powodu odpust.